W GTA 5 pojawił się nowy biznes, jakim jest fabryka ubrań, jednak pytaliście, czy jest on opłacalny. Nowym biznesem jest fabryka ubrań, którą możemy zakupić w tym miejscu i kosztuje ona nieco ponad 2 miliony dolarów i to jest stała cena bez żadnych dodatkowych ulepszeń. Możemy tutaj czerpać dochód z dwóch rzeczy. Pierwsza to ta legalna działalność, z której to dostajemy stały pasywny dochód pochodzący z produkcji ubrań. To 48 minut, czyli co dobę w grze dostajemy od 1000 do 2000 dolarów do sejfu i jest to dosyć mało i nie można tego zarobku w żaden sposób zwiększyć. A druga część tego biznesu i ta, która szczególnie nas interesuje, to zlecenia, które wykonujemy dla byłej agentki FIB, która nazywa się Jody. Daje nam ona dostęp do czterech zleceń znajdujących się na komputerze, albo co jest dosyć wyjątkowe, do aplikacji na telefonie, którą możemy używać, będąc w każdym miejscu na mapie. Jedno ze zleceń, które teraz widzicie, jest priorytetowe i oferuje nam dodatkowy zarobek, jednak możemy je wykonywać raz na tydzień. I jakiś czas temu na live streamach sprawdzałem opłacalność tego biznesu i okazało się, że średnio na godzinę, wykluczając tutaj cel tygodniowy, można zarobić 550 tysięcy dolarów, co jest w sumie nie najgorszą stawką. I w przypadku pojawienia się ewentualnej premii razy dwa, biznes stanie się całkiem opłacalny.